Witam Was na kolejnym odcinku Minecrafta. Aha. No tak, bo ja poszedłem do takiego miejsca, żeby sobie, wiecie, rozbudować moje wielkie imperium. Clash Royale też jest już, tak. 3 miesięcznica, dobrze słyszeliście? 3 miesiące. Jok. Dobrze. Dobra. I parkour. Jestem teraz dużo lepszy w parkura niż byłem kiedyś. Ale wciąż nie przeskakuję maksymalnej liczby pól. Dobra, tam jest mój domek. Pójdę spać, żebym tylko się nie zapadł. Oj. Tutaj mnie nic nie dorwie w moim tunelu. Ja tak jak słyszę jakieś odgłosy w Minecrafcie w nocy, to jest... Aj. Się bardzo naprawdę boję. Dobra. Będziemy chyba robić, no nie wiem, Enchanting Table. Tak, zrobimy, będzie to długi filmik. Naprawdę długi. Dobra, co mam do jedzenia? Chlebek. Dwa chlebki zjemy. Albo nie, to i to. No jeszcze pół, ale co tam nas pół jedzonka. To jest i tak nic. Ta farma, nie wiem jak ją bardziej zrobić. I chciałbym ziemniaki albo na przykład marchewki. A najlepiej melony. Może... O, może coś takiego. Pójdziemy na wyprawę po różne. Ej, czy tam był exp? Tak, tam jest pewnie jakiś... Co mam taki niski level? Chyba dużo razy musiałem zginąć. O nie. Dobrze. Jok, bałem się, że przy mojej farmie. Jok. Ja się bałem, że teraz on wybuchnie. Jak akurat chciałem go zabić. Pierwszy level mamy. Może to będzie tak, że na przykład, nie wiem, możecie pisać różne rzeczy, co możemy robić. I też czy na przykład kontynuować serię Minecraft wieś, bo to było fajne, bo Minecraft wieś teraz ja przez nią, bo ja też na przykład na tym innym świecie, jak zaczynam jakąś serię, to nie mogę się od niej odczepić. Bo lubię zaczynać. Tak grać na hardkorze na przykład. O, coś takiego. No zróbcie mi jakieś mapki, bo wtedy będę bardzo... A, akurat z tego wypadło. Kurde. Melony. I też wieś jakaś. Gdyby była wieś, to byłoby super kozacko. Mogłem wejść w seed na początku, jak tworzyłem ten świat. No i zrobić to. Aha, nie, nic nie mam już do jedzenia. Ja w Minecraft wieś już jestem strasznym kozakiem. Mamy już enchant, kurde, to jest niepotrzebne. Może tam będzie jakaś, nie wiem, no, nowe miejsce może. Tutaj mam lapis lazuli i książki. Tutaj jest droga, tutaj zrobię wieżę. Mam bardzo dużo kobla. Zrobię z kobla, drewna. Choć te drzewa są wszędzie. Może tam bym zrobił. Dobry pomysł. Tak. Pewnie ktoś pomyślał, Mortex, czemu nie chciał iść na żadnej wolnej polanie? No i teraz pomyślałem o tym. Bo po co w zaroślach robić bazę dla kogoś? Dobra, wezmę tylko kobla dużo i drewna. Jeżeli nie mam, to wykopię. Tak, mam diamentowy kilof. Znalazłem kolejny diaks. Tutaj, o, jest dużo drewna. Nie wiem, czy mi wystarczy prawie stak. Jak nie będzie wystarczyło, to wykopię. Dobra, tyle mi wystarczy. Dobra. Co by tutaj jeszcze znaleźć? Tak, zrobimy sobie parę łuków, trochę za dużo. Sobie to będzie taka duża wieża, że jak będzie to... Jak inni przyjdą na ten... Ej, a czy... Mam żelazo? Nie. Nie mam żelaza. Nie mam żelaza. Mostone mam. Ale żelaza nie mam. Dobra. A czy tutaj jest?
Nie mam węgla, Boże. Ciągle mi się zmienia tutaj. Wow! To będzie kozackie, jak będziemy robić takie długie filmy, takie dłuższe filmiki. Bo wtedy, nie wiem, ja uwielbiam nagrywać na YouTube'a. To będzie może też z ogród trochę. Jeżeli mam jakieś... No fajnie by było. Czy tutaj jest klej? Tak. Wykopię. Bo ja lubię robić. Co nie wykopałem? Dobra, pójdę po łopatę. Nie zrobię tylko z jasnego, zrobię też z normalnego i ciemnego. Aha, łopata, łopata, łopata. Tutaj myślę, łopata, łopata, łopata. I przeskakują mi też inne myśli. Dobra, kamienna chyba wystarczy. Kurde, mam mało punktów jedzenia. Dobra, jadę. Ja lubię źródełka, ponieważ w nich może być klej. Tak, czyli glina. Tutaj, o, tutaj jeszcze jest. Ja zbiorę jej jak najwięcej. A nie, to stone już. Świetnie. No nie, no deszcz. To jest mały cheat. Dobrze. O kurde. Boże, ja myślałem, że tam jest jakiś guardian. To piasek? Nie, to nie był piasek. Nie, ja chcę zostać tutaj. Dobra. Dobra, ile mam tej gliny? 44.
Wciąż? O kurde. Nie. Dobrze. Może też z gliny będzie. Nie wiem, ale trochę glin będzie. Chyba na najwyższym poziomie zrobię tak, żeby była glina. A tam jest mój domek. Boże, ja się przestraszyłem. Czy wy widzieliście to? Jeżeli nie widzieliście, to... Kurde, mi się wydawało, że nade mną jest coś fioletowego. Nie wiem, czy wam też się by wydawało. O! Grzybki. Zrobię później zupkę. Oj, mam bardzo mało jedzonka. I nie mogę sprintować. Dobra. Dobrze. No, z tamtego będzie. Nie, szerców nie mam. Jak to fajnie jest. Kurde, długi już ten odcinek jest. Jo. Kozacko. O nie. Enderman. Nienawidzę Endermanów. Uciekam od niego. Bo jak zobaczę go, patrzę na niego, to on mnie zaatakuje. Kurde, nie mogę sprintować. To jest niefajne. Może kiedyś zabijemy Endermana. Ale na razie. A w ogóle to mogę sobie. Mam chyba jakieś 44. Dobra, uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam. Jak najszybciej się da. Jak najkrótszą drogą. Żeby tylko przeżyć.
Gdyby był taki potwór, co umie klikać w guziki, to byłby, kurde, taki kozacki. By z niego wpadały chyba diaksy. Ale fajne byłoby, był na przykład diaksowy potwór. Jo! To byłoby takie kozaczkowate. Nie. Ach. Muszę po jedzonku pójść. Dobra, dobra, dobra. Baby. Hej. O, północ do czego? Dobra. Jeżeli widzicie tutaj ten, co ja chciałem. Cisza. Dobra. Nie wiem, co ja chciałem. A, jedzonko, jedzonko, jedzonko. Kurde. Nie wiem, gdzie to jest. Aha, chyba muszę. Dobra. Dobra. Wow, robić Stef jest trudno zrobić. Nie no. Nie no, kurde, jedzonko. A no tak, muszę wykopać węgiel. Ach, jaki jestem głodny. Zaraz normalnie umrę z głodu. Zaraz umrę z głodu. Zaraz. Wręcz za chwilę. Wręcz teraz. Tylko węgiel może mnie ocalić. I diaksy. Chciałbym takiego lepszego cave'a znaleźć. Takiego, w którym jest dużo lawy i wody i jest dużo w ogóle diaksów. On jest chyba niżej, taki cave. Taki 10 kratek niżej może. Kurde. O, węgiel. Super. O, żelaz. Dobra. Sobie tutaj pochodnie. Dobra.
Nie ma jedzenia? To kurde, ja umrę z głodu. Umrę z głodu. To okropne. Ale chociaż żelazko zbiorę. Zaraz zginę z głodu. Może... Dobra, peaceful włączę. T I C U Peaceful. Co? Czekaj. Kośnik. D I C U L T I P A C full. P A C full. Dobrze? Dobrze. O. To rodzi mi się. A, na peaceful mi się rodzi żyć jedzonko. No. To dobrze, nie wiedziałem tego nawet. Dobra, poszukam więcej węgla. Fajnie. Myślałem, że tylko nie traci się, a tutaj... O, i jeszcze kolejne węgle. Mało ich jest tutaj. Dobra. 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 O kurde, no znowu to miałem. Zapomniałem, że w ogóle nagrywam odcinek. Tak, pewnie przez bardzo długo, przez jakąś pewnie minutę. Nie patrzę na czas. Wiem tylko, że 18 minut już minęło. Teraz zobaczę, popatrzyłem. Czasami patrzę na czas. Jeszcze crafting sobie zrobię. Co? Dwa craftingi zrobiłem? Nie, co tam?
Czego? Batonów! A jestem... A! W żelaznej zbroi. Nie wiedziałem w ogóle tego. Prawie w ogóle, dobra. Tutaj chyba wejście, takie zejście na dół zrobię. Aha, dobra, to nie będzie. Kurde, prawie 200 minut. To... Nie no, gdzież? A, tutaj. Tutaj prawie nic nie zrobiliśmy, a tutaj już powinien być koniec odcinka za chwilę. Dobra. Jeżeli jesteś nowy, to zasubskrybuj. Po prostu. Bo już 3 miesiące ma mój kanał. Dobra, chyba będziemy kończyć. Mroncia!